Baltic Neopolis Virtuosin w takim cyklu na okrągło orkiestra, ale chodzi w tej, w tej edycji o zespół kameralny z udziałem fortepianu, fortepian i trio smyczkowe, czyli kwartet fortepianowy. I tutaj mamy solistów z Polski i zagranicy. Manuel Salvador, znakomity koncertmistrz i kameralista, poprowadzi całość, a gośćmi będą pianista brazylijski mieszkający w U S A oraz znakomity wiolonczelista z Porto, profesor tamtejszego konserwatorium, a więc Portugalia, a z kolei na altówce pani Emilia Goch, która reprezentuje Polskę, także międzynarodowy skład artystów i to jest coś, co bardzo nas cieszy, że mimo takich trudności z przemieszczaniem się, szczególnie ze Stanów Zjednoczonych w pandemii, możemy mieć międzynarodowy zespół z udziałem amerykańskiego pianisty. Program bardzo ciekawy, ponieważ muzyka na kwartet fortepianowy zarówno brazylijska, jak i portugalska, także myślę, że takie ciekawostki, które naprawdę trudno usłyszeć i nie są programowane na co dzień w polskich instytucjach muzycznych, także zachęcam jedenastego grudnia o godzinie dziewiętnastej, a już za tydzień, osiemnastego grudnia, prezentujemy kolejne części naszej wspaniałej Częstochowskiej Filharmonii, a mianowicie będzie to instrumentów dętych blaszanych, sekcja perkusji i instrumenty dęte drewniane w muzyce Antonio Vivaldiego. Tutaj koncert na dwie trąbki w aranżacji na instrumenty dęte blaszane. Wspaniała serenada Ryszarda Straussa, dość rzadko wykonywany utwór na, na instrumenty dęte drewniane i waltornie, oraz instrumenty perkusyjne i dwa fortepiany, które pokażą się w krótkich utworach, między innymi znakomitego rosyjskiego, radzieckiego kompozytora Arutuniana, który wykorzystywał bliskowschodnie motywy w swojej muzyce z racji, z racji swojego pochodzenia. Także bardzo też ciekawy program.